No i wyłączył mi się film. Rzuciłem telefon na fotel i się wyłączył. Także będą dwie części Cosia, czyli cieszyńskiego objazdu śmietników. Numer czterdzieści siedem. Część pierwsza i część druga. Tak to jest właśnie. Jak się człowiek spieszy. Styropiany. Nic ciekawego dla zawodowego. Jest coś ciekawego, tylko nie mam jak sięgnąć. No, metalowe tam jest takie. O, tam to okrągłe. Nie mam czym sięgnąć. No nie mam czym sięgnąć, no. Niedobrze. Witam Was ponownie po przerwie, czy w następnym odcinku, czy jak to nazwać, w drugiej części Cosia numer coś, czyli Cieszyński objazd śmietników. Jesteśmy na osiedlu Bobrek Zachód. Udamy się na inne osiedle albo za miasto, bo w poprzedniej części znalazłem worek pełen złomu i tam pojedziemy za miasto, otworzymy ten worek i zobaczymy, co w nim jest, jakie skarby złomowe zostały znalezione. Tak czasem bywa u mnie, że właśnie telefon się mi wyłączy albo coś, przerwie się mi film i bywa tak, że są filmy w dwóch częściach, także przepraszam. Kiedy będę już bardziej przygotowany, to będą te filmy lepsze. Kupię kamerę, będę robił różne ujęcia, cięcia i tak dalej, cięcia, muzykę. Będzie to troszeczkę bardziej cywilizowane takie, a na razie jadę z tym, co mam, tu gdzie jestem. Także wychodzi czasem jak wychodzi. Jedziemy za miasto otworzyć worek obfitości, który znalazłem przed chwilą. I tam też może jakieś dwa śmietniki obejrzymy. A potem pojedziemy za miasto w drugą stronę i zakończymy, bo pada dzisiaj i tak jakoś nieprzyjemnie. Co wy na to? Pauza. Deszcz się nasila, więc nie będę długo krążył dzisiaj. Tych filmów coś, czyli cieszyński objazd śmietników, zamierzam nagrać pięćdziesiąt. Dzisiaj jest odcinek czterdziesty siódmy, druga część jego, ponieważ przerwany został film brutalnie, niechcący. No jedziemy za miasto, tam otworzymy worek, który znalaz-, znalazłem. O, paletki do wzięcia, czyżby? Były paletki może do wzięcia. Nie ma miejsca na pace niestety. No i zobaczymy, co w tym worku. Pojedziemy za miasto do śmietnika, który zawsze ma coś dla zawodowego. I zakończymy odcinek dzisiejszy, bo paliwa niedużo. Jestem przed wypłatą i czekam na moment, kiedy będę pracował dla siebie. Wtedy pieniądze będę miał każdego dnia, a nie dwa razy w miesiącu, jak to jest teraz. Widzimy się nad stawami, czy tam nad śmietnikami jeszcze koło nich, co? Pauzunia. Podpatrzyłem gdzieś na Facebooku dzisiaj, że Bercik z kanału Kumple od Zysku, pozdrawiam serdecznie, Kumpli od Zysku, ma dzisiaj urodziny. Także wszystkiego dobrego z tej okazji dla Ciebie. Nie mam prezentu żadnego, no ale może coś tam się znajdzie przy okazji, jak się kiedyś spotkamy. Panie Kruku, Nic ciekawego, zawodowego, jak mogłeś. Paśniku, znamy się już tyle lat. No tyle lat to może nie, ale miesięcy kilka się znamy. Jest puszeczka. A, a, nie wziąłem puszeczki i buteleczki. Nie wziąłem buteleczek ani puszeczki. Tam niżej może będzie w paśniku coś ciekawego. Także wejdźcie na kanał koniecznie Kumple od Zysku. Link będzie pod filmem. I napiszcie jakieś życzenia dla Bercika z okazji urodzin dzisiejszych. Jeżeli byście chcieli. Jedziemy tam niżej i nad staw zobaczymy, co w woreczku. No te mebelki, raczej nic metalowego nie będzie na zawodowego. Kanapy, jakieś zasłony. O, może jednak coś będzie zawodowy miał metalowego ze śmietnika tego. Ze śmietnika tego. Pręcika tego. Zabieramy. O, ile puszek, panie kolego. Ale puszki zostawić muszę. Bierzemy pręcika i wsadzamy je do kadika. Jedziemy na staw. Zobaczymy, co w woreczku. Okej. Teraz jest dobrze. No to ten worek właśnie. Worek, a w worku złomiki. Zobaczymy, co tam będzie. Poniedziałek, jak już wspominałem, za tydzień pojadę do skupu. Troszeczkę pooddzielam plastiki od metalu i tak dalej. Pojadę do skupu, zobaczymy, ile z tych trzech wypadów będzie pieniędzy. Czy będziemy bogaci, czy będziemy żyli w nędzy. Widzimy się nad stawem.